Witamy Was w kolejnym filmiku. Jak widzicie, stoję przy zaporze przeciwczołgowej. Prawdopodobnie dzisiaj służy ona tutaj po prostu, żeby nie jeździć tą drogą, ale raczej nie jest przywieziona z daleka, bo dzisiaj będziemy zwiedzać opuszczoną, porzuconą jednostkę wojsk radzieckich. Niewiele z niej zostało, jest też kilka ciekawostek związanych z wcześniejszą historią tego terenu, ale o tym przy następnych miejscach. Zbliżamy się do pierwszych jakichś fundamentów. No ewidentnie coś tutaj się znajdowało. Widać cię. Jak zwykle butelki, ale nic ciekawego. Tam się to gdzieś ciągnie. O, dość głęboko. Tam i tam. Dość wąskie. I chyba nic na tym nie było zbudowane, bo takie za równe. Stary materac. Jakiś zjedzony ptak. I tutaj giną, ale patrząc po drzewach, są dużo młodsze i rosną od niedawna. No ciekawe, co tutaj się znajdowało. Jesteśmy przy tak zwanym szambie. Tutaj widać, że były jeszcze jakieś włazy bądź wywietrzniki i tak dalej. Dzisiaj to już wszystko przerasta drzewami. No dziura jest na jakieś 1,5 metra do 2 w tej chwili. No, w tamtym kierunku znajdują się ruiny. Bardzo podobne do tych, które już oglądaliśmy, ale i tak tam podejdziemy. No to idziemy.
Tutaj jest też taki pewien problem, bo miejscowi twierdzą, że w ruinach, do których teraz w tej chwili idziemy, znajdował się budynek, który stał na obozie Piłsudczyków. Ja mam troszkę inną teorię. Moim zdaniem obóz znajdował się delikatnie w innym miejscu. Niestety nie mam drona, żeby to sprawdzić. Można byłoby to porównać z pewną fotografią. Postaram się też jakieś fotografie obozu dorzucić, może z małym opisem. No i postaram się może w którymś z odcinków wyjaśnić tą historię do końca. Gdzie to tak naprawdę było. No oczywiście należałoby pozyskać zgody z WKZ-u, ale ja na razie nie mam czasu, żeby się w to bawić. Także poszukiwań z wykrywaczem w tym temacie nie będzie. Bo po prostu jest to na razie nielegalne. No. Już prawie jesteśmy. A jednostka rosyjska wiem, że była tutaj, bo są podania po prostu na ten temat. Widziałem też kilka fotografii, niestety nie mam kopii. No i kolejna rzecz jest taka, że po prostu pamięta to mój teść, który tutaj w polskiej jednostce pracował. Jak jeszcze oni tutaj się kręcili. O, i bardzo podobne miejsce. Taki postumencik. Podobno gdzieś tutaj wykopano pomnik, do którego mam nadzieję, że też podejdziemy, wykonany przez obozowiczów właśnie z tego obozu Piłsudczyków. I tak wygląda to kolejna ruina. Zastanawiam się, czy to nie był jakiegoś rodzaju płot, a to, co tutaj widzimy, ten beton nie jest po prostu jakimś postumentem do czegoś. Ale nie wiem do czego. No nic, mniejsza o to. Na moje oko nie jest po prostu ten budynek, o którym mowa, ta konstrukcja. Raczej był to po prostu płot. Muszę kiedyś poszukać na nim jakichś śladów po słupkach, czymś takim. Może nawet zaraz. Nic nie znalazłem jeszcze, ale w drugą stronę.
Też nic nie ma. No dobrze. Idę dalej do wartowni, która się tu niedaleko znajduje. Tam jeszcze coś wam powiem. Zbliżamy się prawdopodobnie do jakichś garaży albo czegoś podobnego. Zaraz zobaczymy. Na pewno jakaś stara konstrukcja. Chociaż nie, pustaki. Nie jest to aż tak stare. Ale raczej tak, raczej garaże, sądząc po ścianach takich opadających. A tutaj w tle kotłownia. Dzisiaj używana, kiedyś ogrzewała jednostkę wojskową. I tak to wygląda. Przewrócone ściany. Dobrze, idziemy dalej do wartowni. Tu był prawdopodobnie budynek wartowni. Patrzcie, są okopy. Jakieś takie. A tutaj, jak się przejdzie przez jeżyny, są schódki betonowe. Dzisiaj rosną już duże, konkretne drzewa. Muszę poszukać tych schodków na jakichś zdjęciach, może uda się znaleźć ten budynek. Całość zasypana poza tym tutaj. Może była tutaj jakaś piwniczka, bo wejście jest. O, budynek miał jeszcze takie przedzielenia w fundamentach. Może nawet całość to jest piwnica, tylko po prostu miejscowi uwielbiają wszystko wyrzucać do lasu. Takie o, buteleczki. Może znajdzie się jakaś fajniejsza buteleczka, ale raczej chyba nie tu. Mam jeszcze jeden punkt, gdzie wejdziemy zobaczyć. Tam na pewno będą fajniejsze buteleczki. Dobrze. Ruszamy teraz do prawdopodobnie pomnika. Następny punkt na liście. Tak po drodze spójrzcie na te wielkie misy. Były już na poprzednim filmiku. Są to góry od takich jednoosobowych schronów. Już nie chciało się temu nikogo. Nikomu się nie chciało tego stąd zabrać. Tutaj widać taki trochę sześciokątny.
I zbliżamy się do dawnego pomnika. Ten pomnik jest też ciekawy, bo mówi się, że był to pomnik Piłsudskiego i że stał sobie tutaj na cokole. Wiek tego betonu, to wszystko mogłoby się zgadzać, ale później na tym pomniku na pewno stała czerwona gwiazda. Wejdę do góry. Podobno gdzieś tutaj go wykopano. Tak opowiadają. Zobaczymy. Jest tutaj coś. Trzeba by to kiedyś wyczyścić. Byłem w takim okopie zaraz obok tego pomnika i trafiłem dwie butelki. Taka butelka z napisami. W domu sprawdzę, co takiego. Jakiś browar. Kuntersztyn TA. Niesprzedajny, 0,3 litra. I druga buteleczka, bardzo fajna. Kojarzy mi się z taką butelką od wódki. Też bardzo podobną, ale bardzo fajny jest detal wykonania. Nie wiem, spróbuj złapać ostrość na to. Tutaj nawet jest taki dzióbek do nalewania, żeby tak sobie ładnie do kieliszeczka się napełniało.
Dla mnie to butelka na truciznę.
Na truciznę jest ta brązowa, taka malutka, co mamy na schodach. Zobaczymy. Ale ja myślę, że to będzie butelka po alkoholu. Taka 50? Będzie 50, nie?
Jo.
No. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Jesteśmy przy pomniku. Trochę to z tej perspektywy wygląda, jakby to był pomnik Stalina, człowiek pracy, ale jest to Piłsudski. Zostało to wykonane przez właśnie Piłsudczyków.
Pomnik jest teraz, widać, zakonserwowany. Wykonany jest z betonu. Tam macie obrazek z Piłsudskim i opisy, ale kto to był, to wszyscy wiecie chyba. No i tutaj stoi jeszcze, nie mogę za bardzo nagrywać, bo jest to przy terenie jednostki. Jest tu orzeł, który stał na terenie tutaj Legionu Młodych. Takie coś, piękna rzecz. I oba te artefakty ukryte były. Jeden na terenie jednostki wojskowej, a drugi na terenie tego lasku, gdzie stał tamten obelisk. Ile jest prawdy i gdzie dokładnie się znajdowały w tej historii, nie wiem. Myślę, że dużo, bo wszyscy to praktycznie tak samo powtarzają. No, a my będziemy kończyć. Idziemy do domu. Na razie.